Cześć, z tej strony Karol Bocian i dzisiaj powiem Ci, że miałem ostatnio rozmowę z osobą, która pracuje w jakiejś branży. W branży, która nie jest związana z informatyką, ale używa tam różnych informatycznych rozwiązań, czyli po prostu aplikacji. Te aplikacje są jego narzędziami i pomagają po prostu pracować, albo nawet już obecnie pewnie bez tych aplikacji byłoby mu bardzo trudno pracować. I on zauważył różne problemy w aplikacjach, których używa. Używa jednej, w międzyczasie gdzieś przerzucił się na drugą, ta druga też ma pewne problemy. No i co zaczął robić i myśleć? Zaczął myśleć sobie, że mógłby, skoro ma już wiedzę domenową, skoro wie, jakie są problemy w danych aplikacjach i też wie, co jest dobrego w danych aplikacjach, jak dany biznes powinien działać, co tam się powinno dziać, że może stworzyć aplikację, która rozwiązywałaby ten problem, czyli nie miałaby problemów tamtych aplikacji, miałaby to dokładnie, co miałoby w tych aplikacjach być, no i też nie byłoby dużo więcej, bo niektóre aplikacje są na tyle rozbudowane, żeby spełniać oczekiwania wielu różnych klientów, że po prostu zaciemniają obraz i mają za dużo przycisków, a tych przycisków wielu z nich w ogóle nie używam. Więc ta osoba po prostu zgłosiła się do mnie, żeby porozmawiać na temat tej aplikacji. Co w takich system, y, sytuacjach może powstać, co może z tego wyniknąć? Może wyjść po prostu, że ja pomogę nauczyć się komuś tworzyć aplikację w Bubble'u, przeprowadzę z nim jakieś konsultacje. Może też być tak, że po prostu ta, ta osoba zrobi sama aplikację w Bubble'u, a ja zrobię audyt tej aplikacji, żeby ta aplikacja po prostu była lepsza, bezpieczniejsza, fajniej wyglądała. Możemy też zrobić to całkiem inaczej, czyli po prostu ta osoba może spisać sobie te flow biznesowe, to co jest potrzebne w tym wszystkim, a następnie dać mi do wyceny tę aplikację, abym ja tę aplikację dla niego zrobił. Jest jeszcze ostatnia, czwarta opcja, że robimy tę aplikację razem. To znaczy, te ja robię raczej te techniczne rzeczy, a on robi te obok techniczne, czyli nie płaci mi za to, żebym ja wykonał aplikację, tylko płaci swoim czasem w taki sposób, że on będzie robił marketing, ja będę robił aplikację, a pieniądze dla nas z tej naszej pracy będą z tego, że po prostu jacyś klienci kupią od nas tę aplikację. Więc jeżeli Ty widzisz też jakieś problemy w aplikacjach, których używasz, a nie widzisz na rynku innych aplikacji, a wiesz, że na przykład Twoja firma albo Ty sam jesteś w stanie zapłacić jakieś pieniądze za to, żeby zbudować nowe narzędzia albo zacząć korzystać z innego, z innego narzędzia, to możesz po prostu odezwać się i możemy też wspólnie spróbować rozwiązać Twój problem. Na przykład, że ja zrobię dla Ciebie aplikację, która będzie rozwiązywała dla Ciebie problem i będziesz po prostu oszczędzał swój czas na tym, że będziesz używał aplikacji, która działa dokładnie tak, jak Ty chcesz, oraz często to jest też yy, o tym mowa w różnych z takich sytuacjach, że yy, nowe feature'y, nowe funkcjonalności oraz naprawa różnych bugów będzie przeze mnie wykonywana dużo szybciej niż w, yy, przez dostawców innych aplikacji, których już używasz do tej pory, no bo oni mają często już dużo więcej klientów i dla każdego z nich muszą przecież poświęcić swój czas. Więc serdecznie zapraszam Cię do kontaktu ze mną, jeżeli masz jakiś taki właśnie problem, taką właśnie sytuację.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!